Hej, witam wszystkich w nowym odcinku z Magnesu. Jestem razem z Flamingiem.
Hejka, siemka, witam wszystkich. Cześć.
Idziemy sobie pod taki most kolejowy. Zobaczymy, czy coś uda się wyłowić. Piękna pogoda. Słoneczko w końcu świeci, cały tydzień padało. I zobaczymy. Zaraz się rozłożymy, będziemy nagrywać dalej. No już pod mostem, jak widać, Flaming już tam rzuca. Lina namoka, woderki są. Więc co, pierwszy rzut i zobaczymy, czy tu coś wyjdzie. Jak coś będzie, to będziemy się chwalić. Flaming już tu piękna nakręteczka i śruba, zobaczcie, no coś pięknego.
No i śruba, nie? Jeszcze nie miałeś nigdy śruby? Nie rzucać?
Śruby jeszcze nie miałem.
No to musisz rzucać.
Rewelacja, rewelacja. Oby więcej takich fantów. Szkoda tylko, że tak wieje.
Czy na kolejowo?
Kolejne fanty wyciąga, proszę bardzo, a ja kolejne zero. Ale nic, rzucamy dalej i zobaczymy.
A ty?
Zobaczcie, co mam w ręce. F300 Gold. Flaminga magnes. Rzucamy, zobaczymy, czy tym magnesem coś się wyciągnie. Różnica jest kolosalna. O, już. To jest magnes, powiem wam.
A Marcin tutaj walczy. Co, mamy coś?
Nie.
Jeszcze nie.
Teraz pusty pierwszy rzut.
No nic, rzucamy, bawimy się.
Bawimy się dalej.
Wymienianie jest fajne.
Polecam każdemu.
Patrzcie, złapałem! Hej! Jest jak to. Podkładeczkę złapałem. Moja pierwsza podkładka na magnesie od Marcina.
Ja dalej pusto, także jak coś będzie, pochwalę się.
Także wpadajcie na kanał tam na dnie. Masz pierwszy fan.
Jest pierwszy fant. Proszę bardzo. Jest śruba kolejowa i z drugiej strony jakiś drut.
Patrzcie, pierwszy fan Marcina, pierwszy fan kolejowy, złapany F300 Goldem. No, jest mięso, nie?
Jest taki pręcik. Śruba kolejowa, proszę, super. Ekstra. Pierwsza, którą udało mi się złowić. Oczywiście na magnesie Flaminga. Rewelacja. I tam, w tamtym miejscu, wydaje mi się, że jeszcze coś jest. Będziemy rzucać dalej w to samo miejsce. Może wyciągniemy jakąś podkładkę albo coś. Nie no, powiem wam, super. Super, super, super. I to jest to miejsce, gdzie coś mamy. Widzicie? Jest tam coś na pewno. Tylko próbuję to ruszyć z dna. Coś ciągnę. Coś ciągnę. Tylko żeby mi teraz nie utknęło między kamieniami. No właśnie.
Patrzcie na Mariusza, coś tutaj wyłapał F300 Gold.
Marcina. <laughs> Na Marcina.
Żartujemy. Patrzcie na Marcina, coś tu wyłapał. F300 Golden. Podejdę mu się pomóc, bo się chyba złapał za kamień.
Chyba na pewno.
No, ciągnij, ja już widzę.
I zobaczmy, proszę bardzo, jaki kotlecik.
Jak jeszcze okraszony zieleninką, nie?
Taki, proszę bardzo, co to jest? Tu jakiś pręcik, jakiś gwóźdź
Aj, oczywiście będziecie mieli taką przyjemność oglądania kolejnego filmu z dwóch perspektyw.
i takie coś. Ekstra, jest pręt w środku.
Zobaczymy, jak będzie szło.
Rewelacja. Do wiadereczka. I rzucamy dalej, zabawa jest przednia. Macie taką niepowtarzalną okazję zobaczyć to z mojej perspektywy i jak to wygląda, jak rzuca Flaming. Pozdrawiamy wszystkich, którzy rzucają. Zwyczajny 50 dla Ciebie pozdrowienia z głowy, pozdrowionka. I rzucamy dalej. Kolejny rzut i znowu coś mamy. Jest! Piękne. Teraz ciekawe, jak ja to odkleję od tego golda. O! Jest jakaś podkładka. Super. Powiem Wam, F300 Gold robi robotę, ale jak widzicie na moim magnesie Flaming też wyławia fanty. Super. Dzisiaj na grubo kolejowo i do wiadereczka.
Fajnie by było przejść tam na drugą stronę, zobaczcie sobie. Tylko nie bardzo jest jak, są takie krzaczory. Ale póki tutaj wychodzą, będziemy łowić. Kolejny rzut, kolejny fant. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ale ciężki. O.
No, podkładka.
Jest podkładka kolejowa. Pierwsza moja podkładka. Zobaczcie, w 300 Gold robi robotę. Super, wow. To jest fant. Dzięki Flaming za użyczenie magnesu. <laughs> Rewelacja.
Super, ja się cieszę.
Coś niesamowitego. Patrzcie teraz na Flaminga. Mój magnes też jednak robi robotę. Bo coś ciągną. Zobaczcie.
Złapałem. Taki kawał takiego kurde klocka, no waży ze 3 kilo, kurde.
Rewelacja.
Ja.
Nieprzebadany most, powiem wam. Jest kolejna śruba. Widzicie wy to? <laughs> Nie było grzybków. Są fanty kolejowe. Rewelacja. Do wiadereczka. Zabawa jest rewelacyjna. A teraz niestety magnes się zaczepił.
Marcin coś tam złapał dłuższego. Albo nawet.
I jest problem.
Dobrze, że
Dobrze, że Flaming ma woderki.
będziemy ratować.
Ratujemy F300 Gold. Powoli. Nurt jest straszny. Zobaczcie to. I ratujemy F300 Gold.
Ja na przykład swoją pierwszą śrubę kolejową to mam, co mamy. Nie dałem.
I mamy kolejny, proszę zobaczcie. Obrośnięta śruba kolejowa. I tu jakiś drugi pręt. Jak się opuka, będzie widać. Super. No, ze 2 kilo, 3 kilo waży na pewno. I powiem wam, cały czas rzucam w jedno miejsce, które przynosi takie oto kotleciki. Kolejna spinka wyciągnięta F300 Gold Flaming. Proszę bardzo, zobaczcie. Akurat jak tu wrzuci.
To jest po prostu kombajn do złomu taki.
Kombajn do złomu, żebyście wiedzieli. Rewelacja. Rzucamy dalej. Zabawa jest przednia. Dzień udany. Wypad udany. Oby taki więcej. Flaming tam łowi. O, i znowu złowił, proszę bardzo. Przerwa na coś do picia.
Ja Jakaś tuleja, potem będziemy to rozwijać na podsumowanie.
I rewelacyjne fanty, zobaczcie na podsumowaniu. Patrzcie na to.
To już to kiedyś też coś takiego zrobiłem.
F300 Gold jest niesamowity. Co to jest za fant? Rewelacja! Flaming kosi w Sieradzu.
Super zabawa.
<laughs> Ekstra, polecam wszystkim.
Się razu
Też coś wyciągnąłem.
nie ma, takie rzeczy też są.
Jest jakaś podkładka. Mniejsze rzeczy też muszą być. I taki kawał. Nie wiem. Ważne, że się coś łapie. Do wiaderka. I co? Rzut. Nurt jest straszny. Rzuca tym magnesem po tej wodzie. Zabawa jest rewelacyjna.
Jest zabawa.
Kolejna śruba w wykonaniu flaminga.
Kolejna Także super, super.
Super.
Rzucamy dalej. Bawimy się dalej.
Tym razem pusto.
Bardzo mi to
Mój mały magnesik.
pada dno. Bardzo
I hop. I znowu coś ciągnę. Jak widzicie, nie musi być nie wiadomo jaki magnes, jest nakrętka. Super.
Flaming
Później ją opukamy, zobaczycie na podsumowaniu.
Co, będzie to?
Jest kolejne kilo. Wiadereczko, jak widać, zapełnia się. Aż się magnes rozkręcił.
Nie, to mamy.
I podkładka Flaming znowu. Rzucamy dalej. Pozdrowionka dla wszystkich, którzy rzucają magnesem. Jacob też pozdrowionka. Flaming mi się tu zaraz utopi. <laughs> Tym razem pusty rzut. No nic. Jedziemy dalej. I znowu ratowanie magnesów, tym razem obydwóch. Bo w tym samym miejscu się zaczepiły. Oby się udało wyciągnąć. Albo coś złapało, albo się za coś złapało.
Niestety nie idzie wyciągnąć. Obydwa leżą. Nie chce się odczepić w ogóle. Ani jeden, ani drugi. Jest nieciekawie, powiem wam. Zobaczcie, jak się flaming siłuje. I nie idzie odczepić. Jest. F300 uratowany.
Te Larseny tu wstają, wiesz?
F300 uratowany, teraz ratujemy drugi. Całe szczęście udało się uratować i jeden, i drugi. Robimy ostatnie rzuty, bo strasznie tu wieje, żeby nas nie zawiało. Także rzucamy. Niech lina moknie. I spotkamy się na
Słuchajcie, na sam koniec jeszcze śruba.
podsumowaniu.
Także było super złowić.
Że jedne z ostatnich rzutów.
Teraz na podsumowanie.
Może jeszcze coś wypadnie. I widzimy się na podsumowaniu. Jednak na ostatnim rzutem wypadł taki nit. No i super. Także bierzemy fanty i będziemy się chwalić, co tam udało się zdobyć. My już przy samochodzie. Przynieśliśmy to razem z Flamingiem. Jest tego trochę, zobaczcie, to jest urobek jego, są śruby. Tu jest taki mega fant. Gruby, dwie blachy. Takie nakrętki. Rewelacja. Są grzybki. Tutaj są moje trzy śruby. Jedna taka długa. Tu jest podkładka kolejowa. Są dwie nakrętki, też jest grzybek, jakaś drobnica. Z racji tego, że przywiózł wagę flamingową, to wrzucimy to wszystko do jednego i zobaczymy, ile tego jest. Także zaraz Wam pokażemy.
No to co, <laughs> ładujemy całymi siłami do pojemnika złom.
Wrzucamy do jednego i zobaczymy zaraz, ile tego wyjdzie.
Zobaczymy, co nam to wyszło, nie? No, jest tego trochę.
Waga, powiem Wam, będzie, bo jest sam gruby. By tylko wiadereczko wytrzymało.
No tak, no we dwóch żeśmy to targali. Było ciężko.
I było co nieść.
Pięknie na wierzch. I co?
O matko, powiem Wam, że <laughs> waga jest dobra.
Podobno ciężkie jest.
Zaraz zobaczymy, co nam waga pokaże.
Sterowana. No, ładuj.
I ładujemy na wagę.
Waga jest do 40 kg.
21 kg.
Proszę bardzo, 21 kilo.
I po 50 groszy liczymy. A nie, po 70 jest gruby.
Po 70 gruby.
Nie jest tak. Czyli patrzcie, całe 14,89 padło za ten gruby złom.
Prawie Dokładnie. Także wypad zaliczamy do udanych.
O, mega udany, mega. Fajny wypadzik.
Naprawdę nikt tutaj chyba nie łowił. <laughs>
I tu mega, jak oczywiście się podobało, to łapka do góry, jak nie, w dół.
Super. Łapki do góry, jak się podobało. Rewelacja.
Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy i oczywiście Marcin, jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Pozdrawiam wszystkich.
Wpadajcie do Marcina na kanał Tam na dnie.
I również do Flaminga. Pozdrawiamy wszystkich.
Hejka, siemka.
Cześć.
<laughs> Do zaś.